Siemaneczko, nagrywamy Minecrafta! Siemaneczko, nagrywamy Minecrafta! To jest kolejny odcinek! I oczywiście pamiętajcie, 3 lajki i kolejny film. Teraz jak patrzę, to mnie część sandały, no to nagrywał chyba tak co tydzień, bo to jest bardzo mało popularna seria. Tego za bardzo nie lubicie. Dlatego tak rzadko to będę nagrywał, ale... Jak ten... Jeśli potem film będą 3 lajki, to dopiero ten wejdzie film, nie? I weźmiemy sobie ten nowy skin. To jest chyba dziewczyna. To nie wiem, czy go wziąć. To jest chyba dziewczyna. Albo nie, chyba tylko na pewno. Albo dobra, weźmiemy go, zobaczymy. Zobaczymy, będziemy dziewczyną teraz. No dobra. Cześć, witajcie. O, fajnie ten skin wygląda, tylko że jest dziewczęcy niestety. Cześć! Nagrywamy Minecrafta. Dobra. Tutaj mamy te różne przejścia. Tam było złoto, dobra, wykopaliśmy złoto. Tam jest trochę redstone'u, ale to mnie tam nie interesuje. Nie jara mnie to na maksa. Tam jest redstone, który mnie jara. Dobra. O nie! Dobra. Używamy tego buga cały czas. To jest najlepszy bug. Mój ulubiony. Tutaj zróbmy coś takiego. <laughs> Prawie. Prawie już bym umarł. Dobra. Tutaj będziemy sobie kopać i tutaj zaraz też takie coś zrobimy. Tutaj możemy trochę kobla pokopać, bo się kobel na pewno przyda. Naprawdę? No bym zrobił tak i tak dalej. Dobra. Kopmy tego trochę. Ojej, niedługo będzie trzeba robić żelazne kilofy. No trudno. Mamy żelazo tak. Mamy 8 żelaza jeszcze. I 22 niewytopionego. No to tam. Dobrze. No nie. Dobra, na szczęście to daje dużo expa. Dobra. Może wykopiemy jeszcze trochę. I tutaj będzie pewnie, no tak jak myślałem. U, to jest redstone, to bym sobie wziął. No tak, tak. I wykopmy to. Redstone na pewno się przyda.
Dobra. I znowu. Minecraft to jest u mnie najsławniejsza seria, dlatego z jej filmu będzie najwięcej. Ale Serce i Rozum też postaram się, żeby dosyć dużo było, bo bardzo lubię tą grę, bardzo mi się spodobało. Dobra, wykopmy już to żelazo, bo jeśli będziemy chcieli zrobić tory, oj, to żelazo nie będziemy mieć już tak dużo. Dobra, kopiemy. I kilof następny. Już tam się jeden zmarnował, one długo wytrzymają dosyć. To dobrze. Mamy 15 level, byśmy mieli większy, a przez moją gałgalność, która była w poprzednich odcinkach, już dawno chyba. No to kto oglądał, to wie. Chociaż mało osób to oglądało, dlatego nie wiem, czy aż tak dużo osób to wie, ale jest dobrze. Fajnie tutaj to wszystko wygląda. Dobra, połóżmy pochodnie może jakieś. Pochodnie, bo wy nic nie widzicie chyba. 29, dobra. Tutaj, tutaj. Sorry, bo wy przez długi czas nic nie widzieliście. Sorry. Naprawdę sorry. Te odcinki nagrywam naprzód, żeby z bratem na przykład coś pograć, nie? Wystąpiłem w odcinku Astro. Polecam ten kanał. On ma na razie jedną subskrypcję i to moją, ale ma jakieś tam lagi w nagrywaniu, ale jeśli już nie będzie tego błędu, to będzie się lepiej oglądało. Isaaca nagrywa, ja też gram w Isaaca, ja też lubię tą grę. Tylko że ja mam najnowszą wersję. Muszę sobie dokupić. No trudno. A to akurat wiedziałem, że tak będzie. Jak tam było, to tutaj też musi być. Dobra, mam już trochę kobla. To możemy iść. Już tam jeszcze się dokupię, może sprawdzimy, czy są diamenty. A ja wolę sprawdzić. Tam mogą być naprawdę świetne rzeczy. Diamenty. A wiadomo, że diamenty jakby były, to bym to napisał. Dobra, chyba nie ma. Ale węgiel jest. <laughs> Dobra. Może bym coś zjadł? A może nie.
Tam jest żelazo, może poszukajmy jeszcze miejsca, gdzie nie byłem. Tutaj jest dosyć ciemno. Tutaj jest dosyć ciemno. A tam? Czy ja byłem? Chyba nie. To oczywiście musimy tutaj rozwalić. <clears throat> Ja się cieszę, że mam taką popularność, jak teraz mam. Bardzo mi się to podoba. Podobają mi się moje subskrypcje. Dosyć szybko nawet nabiłem te subskrypcje według mnie. To mi się bardzo... O, jedno jak ciemno. I tutaj połóżmy. Dobra. No i tutaj dupa. No trudno. Wykopię sobie trochę tutaj. A bo dobra, mam dużo kobla. Mamy... O jeny, mam pełno kobla. Bez przesady, aż leciałem. Znaczy w sumie... Mam jeszcze trochę. Dobra, aż tak źle nie jest. Tam nic niestety za bardzo nie było. No. I tutaj, dobra. Węgla to jest dużo, ale... Tam jest... Dobra. Idziemy tam. Diament, diamenty, diamenty, diamenty. Lubię diamenty. G, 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 groppa. O, tutaj trochę się zmarnuje. Dobra, co my zyskaliśmy? Mało. Tam jeszcze do góry nie idziemy. Może na dół. Raczej na dole będą. Dobra. Potworek. Którego już dawno nie było. No a 3 hity poszedł tam. Połowa biedy. No. O nie! O nie! Jak? Uuu, yeah. Co, że... Dobra, zjedzmy coś. Mamy żelazną łopatę? Mamy normalną. No, nie chce mi się robić łopaty. Zrobię żelazną łopatę przy okazji. Dobra. Wykopmy sobie mój ulubiony surowiec. Znaczy nie, może ulubiony, a będziemy mogli dużo enchantować rzeczy, nie? Bardzo mi się to podoba. Tak ostatnio za tyle subskrypcji, nie? No, po prostu kocham was za to, że za te subskrypcje, nie? No, normalnie, to jest normalnie jakbyśmy byli, nie wiem, przyjaciółmi.
Czyli bardzo dobrze. Złoto! Jest! Zakończymy chyba już tutaj odcinek. Poczekaj! Dobra, już zakończymy odcinek. Mi się wydaje, że odcinek się podobał. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapce w górze. Więc jesteśmy dziewczyną. Cześć! I pamiętajcie, 3 lajki. Lecimy z kolejnym odcinkiem.